Dzień dobry, moi piękni ludzie. Dzisiaj jestem z kotem na podłodze w moim mieszkaniu, ponieważ nie wiem, czy kojarzycie ten trend, który narodził się i umarł jakoś półtora roku temu, czyli te takie jasne pasma z przodu twarzy. To się nazywało money pieces albo coś w tym stylu i generalnie chodziło o to, że nieważne jaki masz kolor włosów na całej głowie, to z przodu robiłeś sobie takie jaśniejsze pasemka i one mogły być albo właśnie blond, albo mogły być w różnych kolorach, ludzie sobie robili jakieś takie, wiecie, różowe, niebieskie i tak dalej. I to było bardzo modne kiedyś i ta moda, mam wrażenie, że już umarła. I ja postanowiłam, że to jest najwyższy czas, żeby ożywić ten trend. Obudziłam się dzisiaj z bardzo silną potrzebą zrobienia czegoś z moimi włosami, bo czuję, że wchodzę w nowy etap w życiu, a dla mnie nowy etap to nowe włosy, więc tak, nie mam pojęcia, jak to zrobić, nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale poszłam do Rossmanna i kupiłam sobie, dobra, teraz y, wszystkie włosomaniaczki mnie zabiją, ale moje włosy... Bardzo ciężko jest zrobić krzywdę moim włosom. Moje włosy są naprawdę dobre pod tym względem, więc ja nie wydaję za dużo na produkty do włosów i kupiłam to. To nie jest dobry produkt, nie polecam tego jakby coś. Nie, nie polecam robienia sobie włosów jakąś saszetą za dwie dychy, ale to będziemy dzisiaj robić w tym filmie. Chciałam też do Was pogadać, słuchajcie, dzisiaj będzie taki trochę odcinek podcastowy, powiedziałabym, bo będę sobie robić rzeczy i przy okazji będę rozmawiać, ale dzieją się rzeczy na Instagramie, dzieje się drama na Instagramie. Wpadajcie w ogóle na Instagrama, żeby być na bieżąco ze wszystkimi dramami, które tam tłumaczę i które zaczynam, bo jak się okazało w tym przypadku coś zaczęłam. E, tak, pogadamy sobie o przerabianiu zdjęć, pogadamy sobie o Alexxis Oli, bo to właśnie o nią chodzi w tym tygodniu, ale zacznijmy od moich włosów, bo to może być skomplikowany proces. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest w ogóle pierwszy raz, kiedy stosuję rozjaśniacz na moich włosach. Jak jeszcze miałam naturalne moje brązowe włosy, to próbowałam je sobie rozjaśnić farbą i wyszło to fatalnie. Przeczytałam o tych materiałach i że nie wolno mieszać metalowym, a miałam tylko metalowe łyżeczki, więc w tym momencie moim jedynym narzędziem do mieszania została ta jedna pałeczka, którą dostałam kiedyś w zestawie sushi i to musi wyjść. Mam taką miksturę. Teraz muszę podejść do lustra, nie zrobię tego przy Was, pokażę Wam już efekt końcowy, jak to wydzielę, bo tutaj jest potrzebna precyzja. Wróciłam w moim nowym, odmienionym fryzie. Mam proste włosy, więc wygląda to słabo, ale generalnie to są takie części, które lubię sobie wypuszczać, szczególnie jak mam koka albo coś w tym stylu, więc myślę, że to będzie ok. Mam wrażenie, że jest w miarę równo. Moje włosy generalnie nie są równe, więc... Drama wygląda w ten sposób, że Alexxis Ola dodała dosłownie wczoraj stories na Instagrama, które podsyłaliście mi masowo. Ja bym w ogóle nie wiedziała o tej dramie, bo ja jej nie followuję, ale masa z Was podesłała mi stories, na którym ma tak bardzo dziwnie zakrzywione drzwi tuż obok swojej talii, akurat przypadkowo. I Alexxis Ola ma bardzo ładną sylwetkę, Wręcz tak ładną, że jak się ją porównuje na przykład z niektórymi TikTokami, tak jak też mi podsyłałyście takie porównania, że po jednej stronie na TikToku, po jednej stronie właśnie na Instagramie, że trochę się to nie zgrywa, ale też rozumiem, że nie zawsze wyglądamy na żywo tak, jak wyglądamy na zdjęciach. Ja też na zdjęciach na przykład wyglądam szczuplej, bo znam swoje dobre kąty, po prostu wiem, jak się ustawić, żeby na przykład mój brzuch wyglądał na bardziej płaski i tak dalej, więc też nie mówię, że trzeba wyglądać idealnie tak samo na zdjęciach i na filmach, bo, bo to nie zawsze tak działa, ale podsyłałyście mi to takie właśnie zagięcie, wygięcie tam chyba ramy drzwi czy czegoś na Instagramie Oli, no i ona to story jest, y, szybko usunęła, resztę zostawiła, usunęła tylko to, na których widać to zagięcie drzwi. Dobra, bez ryzyka nie ma zabawy, po prostu lecimy z tym. Wiecie co, nie, chyba pójdę to zrobić przed lustrem. To jest nasza obecna sytuacja i nie jestem nawet w stanie spojrzeć <laughs> prosto w kamerę, bo przeszkadza mi ten piękny róg jednorożca. Nie jestem pewna, jak się czuję, ale I guess już zabrnęliśmy w to za daleko, żeby się teraz wycofać. Było powiedziane, że dwadzieścia minut to jest takie rozjaśnienie o około cztery tony, a czterdzieści minut to rozjaśnienie do siedmiu tonów. I ja generalnie chciałabym te włosy no, rozjaśnić jak najbardziej się da, ale zobaczymy, więc nastawiłam sobie na razie ten budzik. Minęło już trzy minuty mniej więcej, od kiedy to nałożyłam i ustawiłam sobie na dwadzieścia pięć minut, więc zobaczymy po trzydziestu, jak to będzie wyglądało mniej więcej, czy te włosy już będą po prostu wypadać, czy co. A tymczasem, wracając do dramy, boję się ciągle, że gdzieś tam mnie dotyka ten włos i że sobie wypalę twarz, ale okej. Mm, drama wygląda w ten sposób, że ja wstawiłam stories z tym screenem, którego mi wysłaliście i zapytałam Was, jakby zrobiłam taką ankietę, że można było kliknąć dwie opcje, czy jest to Photoshop Waszym zdaniem, czy nie. No i bardzo dużo z Was stwierdziło, że to jest Photoshop, dużo z Was też podsyłało, że na innych jej zdjęciach gdzieś tam są takie niedociągnięcia. Ja szczerze mówiąc na innych zdjęciach tego do końca nie widziałam. Ja się też tak nie znam na Photoshopie, więc nie jestem w stanie go tak wypatrzyć z daleka, ale na tych innych zdjęciach gdybym się bardzo chciała przyczepić, to można by tam było coś dojrzeć, no ale też właśnie ja się nie znam, więc nie chcę tutaj prorokować i udawać, że wiem więcej niż wszyscy. No i wstawiłam takie stories, o którym generalnie chciałabym powiedzieć więcej, bo uważam, że to jest ważne. Nawet jeżeli końcowo się okaże, że Ola te zdjęcia przerabiała, czy nie przerabiała, to jest nieważne, ale uważam, że sam przekaz tego stories, które tam nagryzmoliłam sobie w łóżku, jest całkiem istotny. To znaczy poprawianie przez generalnie influencerki ciała jest bardzo szkodliwe, szczególnie przez te influencerki, które tak właśnie jak Ola przedstawiają się w internecie jako takie dziewczyny promujące body positive, ciało pozytywność, ciało neutralność, generalnie jakby pewność siebie.
O nie, odcisnęłam sobie to. Ola też jest taką osobą, która dużo mówi o na przykład akceptacji trądziku, bo ona się zmaga z trądzikiem i wstawia te takie stories pod tytułem przypomnienie, że tak też wygląda prawdziwa skóra i tak dalej. I to jest fajne, to jest fajna działalność, ale z drugiej strony, jeżeli robimy coś takiego, a gdzieś tam w innym aspekcie swojej działalności zakłamujemy tą rzeczywistość, to mam wrażenie, że robimy jeszcze większą krzywdę, bo jeżeli jesteśmy osobami, które gdzieś tam próbują szerzyć body positive, to ludzie automatycznie zakładają, że wszystkie treści, które widzą na naszych social mediach, są prawdziwe, że są również bez retuszu. Jeżeli na przykład właśnie pokazujemy ten trądzik, to ludzie zakładają, że no skoro jesteśmy tacy szczerzy w kwestii swojej twarzy, to raczej też nie zmniejszamy sobie talii. I, i to może być właśnie bardzo szkodliwe, jeżeli jesteśmy tak wybiórczo ciało pozytywni, bo no nie wiem, mam wrażenie, że w tym momencie ludzie mają już jakiś taki dystans do internetu i gdzieś tam zaczynają kwestionować pewne rzeczy i nie łykają już tak wszystkiego od razu i nie wiem, jeżeli widzą zdjęcie jakiejś takiej idealnej sylwetki, to też sobie myślą, że to mogło być gdzieś tam pozowane, podciągnięte i tak dalej i nie porównujemy się aż tak, ale jeżeli ktoś właśnie kreuje się na takiego prawdziwego twórcę, to no aż ciężko się nie porównywać, jeżeli mamy gdzieś tam w głowie to przekonanie, że to jest prawdziwa sylwetka tej osoby. Dobra, wróciłam i uznałam, że muszę po prostu trzymać głowę bokiem, żeby sobie żadnej krzywdy nie narobić, bo byłby przypał, gdybym na przykład przypadkiem, nie wiem, rozjaśniła sobie brew. Tego bym bardzo nie chciała. Wracając, bo czuję, że się rozbiegam z tą historią. Wspomniałam już, że Ola ma bardzo ładną sylwetkę i wydaje mi się, że to jest właśnie tym groźniejsze, im lepsza jest Twoja naturalna sylwetka. Bo jeśli naturalnie pasujesz do kanonu piękna, to każde to upiększenie będzie Cię już zbliżało do takich nierealnych standardów. Niektóre rzeczy już po prostu zaczynają wyglądać nienaturalnie i to jest strasznie przykre, jak się na to patrzy, że dziewczyny muszą być coraz szczuplejsze i mieć coraz mniejszą talię i coraz większe biodra i tą szparę między udami jak największą i po prostu robią się już z tego takie karykatury, co mam wrażenie, że mega wpędza młodsze pokolenie w kompleksy. Tak samo mnie wpędzało w kompleksy kiedyś. Kiedy ja byłam nastolatką, to social media były rozwinięte na dużo mniejszą skalę. Teraz nie wyobrażam sobie, jak to jest być nastolatką teraz. Pewnie cholernie ciężko. Nie da się ukryć, że jednak influencerki są tymi osobami, które gdzieś tam ustalają ten standard i wytyczają ten obecny kanon piękna, więc tym bardziej ja rozumiem, że są takie influencerki jak, nie wiem, na przykład Tana Mongeau albo Trisha Paytas, które się otwarcie przyznają do tego, że one photoshopują swoje zdjęcia, że na ich zdjęciach jest retusz. I wtedy też to jest trochę inny odbiór, bo idziesz na tę ich stronę, widzisz tą idealnie gładką cerę i tak dalej, ale masz gdzieś z tyłu głowy tę informację, że no to nie jest prawda, że ona tak nie wygląda, że to jest tylko, nie wiem, filtr z Facetune'a czy coś w tym stylu. A jeżeli ktoś właśnie wypiera się tego i mówi, że na sto procent to jestem prawdziwa ja, full natural, to to jest jeszcze bardziej szkodliwe, mam wrażenie, niż generalnie używanie Photoshopa. Wstawiłam to stories wczoraj o godzinie dwudziestej trzeciej.
I pięć minut po tym, jak ja wstawiłam, mam w D M-ach Alexxis Ole. E, no i dziewczyna tam mi próbuje udowadniać, mówi, że no, że to jest fake news, że wcale nie poprawiała tego zdjęcia, pokazuje mi jakiegoś takiego bumeranga nagranego, na którym już nie jest wygię-, nie są wygięte te drzwi wcale. No i ja szczerze mówiąc nie wiem, co o tym myśleć. Mm, oczywiście wstawiłam tego bumeranga, którego ona wstawiła na swoje stories, wstawiłam też do siebie, żeby nie było, wiecie, że ja podaję tylko połowę informacji, yy, więc dałam Wam też taki update, że yy, Alexxis Ola powiedziała coś takiego. Yy, no i w sumie ja nadal nie wiem, jak się do tej sytuacji odnieść. Ja specjalnie też na tym stories nie pisałam czegoś w stylu update, jednak Ola nie przerobiła tego zdjęcia, albo update, Ola przerobiła to zdjęcie, tylko dałam jakby Wam pole do popisu, żebyście sobie to interpretowali jak chcecie, bo ja szczerze mówiąc nie wiem. I ten bumerang mnie za bardzo nie przekonuje, bo jest tam pokazane faktycznie, że wiecie, mm, ona tam się wygina i ta talia jest jakby cały czas w miejscu, to znaczy, że nie zagina nigdzie obrazu, no ale z drugiej strony, jak w takim razie powstał ten screen, którego mi wszyscy wysyłacie? Jak powstało to zagięcie, skoro na tym bumerangu go nie ma? Nie wiem, to mógł być jakiś po prostu glitch aparatu, to mogło być cokolwiek, zostawiam to już tak naprawdę do Waszej interpretacji. Dajcie mi znać, yy, jaka jest w ogóle Wasza opinia na ten temat. Czy uważacie, że się wybroniła, że nie wiem, może to jest kwestia źle zrobionego screena, może w tym momencie akurat coś tam się zadziało ze światłem, z aparatem. Dajcie mi znać, jak myślicie i czy Waszym zdaniem to było podciągane zdjęcie, czy jednak nie. W tym momencie wygląda to w ten sposób i nie jest to do końca <laughs> efekt, który chciałam uzyskać, ale mamy jeszcze ostatni krok, który może nas uratować przed porażką absolutną, czyli toner. Ja pierwszy raz będę używać tonera i widziałam masę TikToków. Czekajcie, bo strasznie mnie to denerwuje. O, ale to źle wygląda. Matko. Dobra, widziałam masę TikToków, na których y, dziewczyny zostawiały toner, toner na zbyt długo i on im farbował włosy na niebiesko, więc tego się bardzo boję. Ale zobaczymy. Jest powiedziane, że powinnam go potrzymać około piętnastu minut, a dla lepszego efektu powinnam go trzymać trzydzieści minut, więc myślę, że potrzymam go piętnaście i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam na sobie toner, który się bardzo lepi i nie chcę nim dotykać twarzy, bo podobno farbuje skórę. Ale tak, zaaplikowałam go sobie o szesnastej dwadzieścia dwa, minęło pięć minut, daję sobie jeszcze dziesięć, max piętnaście i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli chodzi o toner, to również nic nie polecam, bo jestem cheap i kupiłam go za dziesięć złotych na przecenie w Rossmannie. Ten film to jest vlog wszystkich złych decyzji, jakie podjęłam dzisiaj. I nie mam nic przeciwko. Zdjęłam toner, wysuszyłam włosy i myślę, że wszyscy możemy się zgodzić, że to nie jest najlepszy look, Ale nie mam już dzisiaj siły na to, żeby go poprawiać, więc prawdopodobnie pójdę tak jutro na uczelnię. Mam jutro zajęcia od ósmej do dwudziestej i, i będę wyglądała tak. Ale myślę, że jak wrócę jutro z uczelni albo pojutrze, nałożę sobie po prostu jeszcze jedną dawkę tego rozjaśniacza, mimo że nie powinno się tego robić, ale ja to zrobię, bo moje włosy są jakby... One są w naprawdę dobrej kondycji, to znaczy one wyglądają i w dotyku są dokładnie takie same jak reszta włosów, więc myślę, że mogę sobie zafundować tę kolejną dawkę i to może być fajny look dla mnie. Szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy nie zrobić sobie jeszcze takich pasemek, wiecie, żeby nie pociągnąć tych dłuższych włosów też. Takich chociaż króciutkich pasków, żeby ich nie zrobić również na jasno. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach, a to jest koniec tego odcinka, bo jestem już naprawdę zmęczona i te wszystkie opary toksyczne przeżarły mi mózg, więc widzimy się w następnym filmie i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Przypominam o wpadaniu na Instagrama i widzimy się niedługo. Mam nadzieję, że już z lepszymi włosami. Pa, pa!